Siema, miło mi was wszystkich widzieć. Chciałem wam podziękować bardzo serdecznie za wszystkie życzenia. Powiem szczerze, że dziwnie się czuję w tej pozycji, bo dawno nic nie nagrywałem w ten sposób i zazwyczaj występuję troszeczkę w innym środowisku, w innych warunkach, <laughs> ale to nieważne. Ważne jest to, że wykorzystując dzisiejszą sytuację, jako że mam urodziny, co roku to na urodziny stawiam sobie jakiś cel. W tym roku na przełomie lipca, sierpnia postanowiłem sobie, że powtórzę wyczyn z dwa tysiące dwunastego roku, czyli zrobię potrójne salto. Miałem bardzo mało czasu, by w dwudziestu jeden dniach się zamknąć. Myślę, że wyszło w miarę, ale to wszystko już ocenicie sami. Mnie wiecie, gdzie znaleźć, a tymczasem odsyłam was do materiału.
Masz!